Add it up. Add it up.
Dzień dobry, witam w kolejnym filmie na moim kanale. Jestem w windzie. Polubiłem witać się z windy i cieszę się, że zaczynam kolejnego vloga. Właśnie idziemy na pierwszy taniec. Dzisiaj jest czwartek? Środa.
Środa.
Środa, więc w środę zawsze mamy pierwszy taniec. E, moja narzeczona właśnie robi tutaj Insta Story. Piękny dzień, zaczynamy. Zaraz idziemy do naszego samochodu. Najcudowniejszego, najpiękniejszego. Będzie pięknie. E, oczywiście przed tym jak zaczniemy, serdecznie zapraszam was do wspólnego uśmiechu. Uśmiechnijmy się chociaż na momencik. Pokaż swojego szczerego smajla. Oh yeah.
Jesteśmy spóźnieni.
No wiem, wiem.
Boże, czy ja kiedyś będę punktualna gdzieś?
Nigdy. Słuchajcie, jedziemy właśnie na spotkanie. Jesteśmy po pierwszym tańcu. Pierwszy taniec coraz lepiej nam wychodzi i jest... Podoba mi się. Nawet mi się podoba. Dzisiaj nie miałem ochoty totalnie tańczyć, ale poszliśmy i było naprawdę super. A teraz słuchajcie, lecimy na spotkanie. Nie wiem jeszcze, nie, nie znam szczegółów, ale pewnie za chwilkę się dowiem. I no spotkanie mam nadzieję, że będzie owocne. Niestety musimy pojechać jeszcze w jedno miejsce, znaczy na spotkanie musimy pojechać, tylko bo pomyliły się cyferki. Zamiast trzy i siedem, znaczy zamiast siedem i trzy było podane trzy i siedem, a w Warszawie jest tak, że ulica jest podzielona przez Pałac Kultury i po jednej stronie jest jedna ulica, część jednej ulicy, część ulicy po jednej stronie, a część ulicy po drugiej stronie. Czyli tak za dworcem w sumie centralnym. Jeśli ktoś jest z Warszawy, to będzie wiedział, o co chodzi. Więc jedziemy już na miejsce. Jesteśmy właśnie po bardzo owocnym spotkaniu i słuchajcie, jedziemy do domu. A w domu mam niespodziankę, znaczy niespodziankę. Ewa wie, że...
Nie, ja wam to powiem.
<laughs>
Poczekajcie. Generalnie była tak... Generalnie.
Generalnie.
Była taka sytuacja, że...
Możesz mi to zasłaniać, bo że mnie tak denerwuje. Nic mnie bardziej nie denerwuje, jak mi zasłaniasz
A chciałam wam jeszcze pokazać, że sobie dzisiaj zrobiłam kreskę eyelinerem. Dajcie znać, jak wam się podoba. Nie, nie musicie, bo to Jurija kanał.
średnio.
E... <laughs> Słuchajcie, ogólnie y, youri ma teraz współpracę z Desenio, no i powiedział mi o tym.
Nijak. Ja. Ja mam.
No i stwierdziliśmy, że super, bo miałam i tak oddawać obrazy mojej rodziny, mojej babci, bo bardzo te obrazy jej się podobały i stwierdziłam, że sprezentuję jej.
Dziadka chcę mieć na ścianie.
No i ta ściana w sumie byłaby taka...
<laughs> Dziadka na ścianie.
W sumie ta ściana byłaby taka pusta, więc i tak myślałam, żeby zamówić jakieś obrazy, no ale youri powiedział, że super, to on zamówi.
<laughs>
No więc od razu powiedziałam mu, nie, nie zamawiaj, ja wybiorę. Powiedział, że nie, że mam mu zaufać, on wybierze.
Nie, bo mnie wiecie co mnie wkurza, bo ja lubię swoje wzory. Ewa się pewnie domyśla, ale nie będę teraz mówić, ponieważ chcę ją troszeczkę zaskoczyć. Lubię taki wzór, który mi się dobrze zawsze kojarzy i bardzo chcę mieć to na ścianie właśnie ten, ten wzór i jestem... I zamówiłem. I zamówiłem sam, stwierdziłem, że yy, jeszcze zamówiłem dla twojej mamy, wiesz? Bo zapytałem się, czy, czy chcesz.
No dobrze, to teściowa będzie zadowolona.
Teściowa będzie zadowolona. Więc wysłała mi też dwa. Yy, I jeszcze wybrałem jeden, totalnie, totalnie wybrałem taką, bo stwierdziłem, że bardzo mi się podoba kolorystycznie i też go zamówiłem.
Wiesz o tym, że Generalnie... Generalnie?
Generalnie, co dzisiaj jakaś jesteś taka rosyjska?
Nie, bez tego generalnie. Wiesz o tym, że obrazy mega mogą zmienić całe wnętrze i to po naszej sypialni mogłeś zobaczyć, jak powiesiliśmy obrazy i tak dalej, takie dodatki.
Bardzo. No. Ale super.
Więc, ale ty mi teraz to pokażesz?
Tak, zaraz w domu.
To ja muszę iść na zakupy, bo ja nie wiem, jakie ty zrobiłeś obrazy. To robimy, robimy, zmieniamy wnętrze, czy ty to zrobisz?
Nie, nie, to, to zróbmy tak, że...
Ja wychodzę dzisiaj. Wnętrze naszego salonu to mam takie...
Nie ufasz, nie ufasz mi?
Nie, masz bardzo dobry gust czasami. Wczoraj oglądaliśmy buty i stwierdziliśmy, że mamy tak inny gust, jeżeli chodzi o buty, że youri pokazywał mi buty, które dla mnie były wręcz obrzydliwe, a on gadał, że są zajebiste.
Słuchajcie.
Także mamy trochę inny gust, ale no trudno, zaufam ci.
Oj tam.
Ale pokaż mi je chociaż teraz.
Pamiętaj, August... Aug...
Pomogę ci je złożyć, bo je trzeba złożyć w ramy.
No teraz w domu ci zaraz pokażę.
Dobra.
Złożymy je razem. Tak jak twoje składaliśmy razem, tak i moje złożymy razem, dobra? Piątka.
Zawsze jak coś majstrujemy w domu, to kot po prostu wie, że coś się dzieje. No dobra, czas się pożegnać z tymi obrazami. To jest w ogóle zabawne, bo te obrazy są z nami oj, od pierwszego, no, od naszego drugiego wspólnego mieszkania.
Oj, oj. Od yy, Młynarskiej. Tak, od Młynarskiej.
Także pora na was. To są w ogóle zdjęcia mojej rodziny, nie wiem, czy wszyscy wiedzą, bo dawno o tym mówiłam. Ale fajnie, bo trochę świeżości tutaj wprowadzimy, bo już faktycznie mamy te, te obrazy już naprawdę są tak długo, bo one nie są na rzep.
Tak. A babcia będzie się bardzo cieszyć z tego. Nie. One są na taki kołeczek. Ops.
O rety, ale tu łyso.
Hop. Ale chyba jest wysokość podobna.
Aaaa.
Nie trzeba będzie nic. Tutaj był w ogóle, tutaj był obraz, pamiętasz?
Tak.
Tomek miał taki... On chyba nawet jest pod łóżkiem. Bo Tomek nie zabierał go.
Tak.
Tutaj dajemy czarne ramy tym razem.
Czarne?
Czarne ramy.
Wybrałeś czarne ramy?
Tak.
A to nie dla mojej mamy są czarne ramy?
Nie, dla twojej mamy jest drewno.
A chciała drewno?
Tak. A widzisz, ja z twoją mamą rozmawiam, nawet nie wiesz kiedy.
Szok. Ostatnio mama moja chciała czarne ramy, więc trochę się zdziwiłam, tak? To to wiem, że jest dla mojej mamy, bo ja znam jej styl, ale bardzo ładny.
No to jest... Bardzo ładne.
Jezu, piękne, takie nieoczywiste są te obrazy, takie, wiesz, oryginalne. O! To dla nas palma?
To jest nasz. Tak. Wiecie o tym, że kocham palmy, zawsze o tym mówię i chcę mieć w domu palmę. Ja jak mieszkałem, pierwsze mieszkanie, w którym mieszkałem, pamiętasz?
Pamiętam.
Yy, gdzie do mnie przyjeżdżałeś, to, to tam miałem palmy. Cały korytarz miałem w takich palmach i było tam pięknie.
Miałeś. Tak, miałeś, miałeś, no.
I bardzo mi się to podobało, więc stwierdziłem, że tym razem...
Ale jedną taką zamówiłeś palmę? To jest dla mojej mamy drugi.
Nie, dwa.
Boże, zobaczcie, jest przepiękny.
Tak. To ja mama potrafi sobie wybrać.
Naprawdę.
E, więc tak, to jest drugi.
No, pierwszy, tak?
Tak, to jest pierwszy. Tak, to jest dla twojej mamy.
Myślę, że te palmy tutaj będą. To musimy zmienić tego renifera, bo to strasznie, słuchajcie, się nie klei ten renifer i te palmy.
I jeszcze zamówiłem coś takiego.
<gasps> Ale piękny.
I to jest...
Myślałam, że ten mi się bardziej podoba. Ten jest przepiękny.
A wiesz...
<gasps> O Boże, Jura!
To jest drugi.
Chciałam oficjalnie powiedzieć, że jestem bardzo dumna z mojego mężczyzny. Zaskoczyłeś mnie.
Fajne, co?
Przepiękny. To jest...
Ten mi się tak podoba.
Zajebi... Przepraszam.
<laughs> Fajna kolorystyka jest przepiękna.
Mega. youri, zwracam honor panu, proszę pana.
E, I jest jeszcze ostatni, też jest palma. Bardzo chciałbym te palmy spróbować.
Dobrze, to może zrobimy taką symulację.
Bo tak, zróbmy symulację.
Zapakujmy na razie, wsadźmy e, je w ramy.
Te cztery sztuki. Ja jestem za tym, żeby najlepszy komentarz, który będzie pod filmem, taki najciekawszy, taki najbardziej oryginalny, wygra sobie ten, ten, ten obraz, znaczy ten, ten plakat z ramą. Niech będzie, będzie od razu z ramą wysłany. Co ty na to?
Spoko, jak najbardziej, on jest piękny.
Mi się wydaje, że, mi się wydaje, że jest przepiękny i myślę, że to będzie fajna nagroda dla kogoś z mojego filmu.
No, tak.
Więc piszcie komentarze, dlaczego chcecie wygrać ten, ten plakat. Bo jest naprawdę, moim zdaniem, jest przepiękny, kolorystyka jest tutaj tak cudowna.
Nie, cudne, naprawdę, ale super, że teraz mamy ten aparat, bo akurat powiem szczerze, że oddaje on ten kolor, bo jest naprawdę tak pięknie połączony ten błękicik z tym różem i to nie jest taki, taki wiecie, róż taki tandetno, no wiecie, taki cukierkowy, tylko jest naprawdę przepiękny.
Ten błękit i róż to jest po prostu ten kolor, nie? Tak. Więc y, będzie do wygrania razem z ramą. Architekturę połączona z naturą, bo to tak możemy to nazwać, bo to jest, bo to jest y, budka, y, tak mi się wydaje, że to jest budka y, na plaży, tak, ratownika, o, ochroniarza chciałem powiedzieć.
Taka na plaży. To nie, to, to, to nie jest natura.
Ale to jest architektura połączona z naturą, czyli niebem błękitnym.
A, okej.
A widzisz, interpretacja moja.
Dobra, uuu.
Od Adriana się uczę ostatnio takich interpretacji. Adrian jest mistrzem interpretacji, więc ja się uczę bardzo mocno.
Czy to się kameruje?
Kameruje się. Będzie jest w siódmym niebie, bo dużo szeleszczących rzeczy.
Dawaj to na kanapę, będzie ładniej w przebitce, wiesz? Może na kanapę.
Dobra.
Closed. It's too easy. Too, too easy. It's too easy. I've been there, done it.
Widzicie, jaką mam kochaną narzeczoną? Jak mi pomaga, jak intensywnie ze mną działa?
Też, też mi pomagałeś.
Pięknie. Oczywiście. Pamiętasz, jak razem działaliśmy?
Proste. Co się stało, Będziulku?
<laughs> Nie wiem, co się dzieje.
Co się dzieje?
A nie...
Chodź, chodź, chodź do mamy. Chodź do mamy.
Cause we all gotta act like Tina. That's why I gotta ride with the Nina. Outside, it's a war going on. Maybe put my hands on my head like the Macarena. They want you walking on board like Chemo. And give a F to you like John.
Słuchajcie, siedziałem trochę na tej stronie i wybierałem bardzo długo, ponieważ chciałem wybrać najlepsze rzeczy, żeby też się spodobały Ewie. Dobra, ciśniemy, robimy dalej. I zaraz wybierzemy, które, które będą wisieć u nas w pokoju. Ewa jednak walczy o swoje, więc pewnie będą te, co Ewa chce, <laughs> ale ja też będę walczyć o swoje palmy.
Ale zobaczymy, może jak przyłożymy, to stwierdzisz, że no wiesz.
No może ja stwierdzę, że będzie ładniej.
A może ja stwierdzę, że będzie ładniej. Wydaje mi się, że te obrazy po prostu wyglądają przepięknie w tej ciemnej ramie i w ogóle są śliczne, ale że bardziej będą jednak do naszego salonu pasować te, bo zobacz nawet teraz, pokaż, jak pięknie to się nawet teraz tutaj na tej kanapie komponuje.
No to prawda.
Ale dobra, jedziemy najpierw, zaczynamy od tego.
Dobra, to ty nagrywaj, ja będę wieszać.
Dawaj.
Nie wiem, czy pamiętacie, ale jak ja montowałam te obrazy, to w sypialni powiesiliśmy je na takie rzepy i też się naprawdę fajnie trzymają. Tak, jeżeli ktoś z was miałby wątpliwość, to na spokojnie na takie rzepy też można je mm, powiesić.
Tak.
No też wygląda fajnie, no.
Wygląda bardzo fajnie, moim zdaniem.
Aczkolwiek po prostu uważam, że y, cały wystrój, cały wystrój naszego mieszkania, no zdecydowanie.
Zostałem zgrzałem, słuchajcie. Cały bardziej pasuje pod ten.
Zobaczcie, no naprawdę pięknie to wygląda.
Dobra, lecimy z drugim.
Super. Dobra. Próbujemy drugie. Nie no, jestem zachwycona youri. Nie mogę wyjść z podziwu, że youri to wybrał sam beze mnie.
Sam, sam.
<laughs> Naprawdę, piękne. Nie no, youri to wygląda...
Nie, to sto razy wygląda lepiej.
No, mówiłam.
Miałeś rację.
No to wygląda po prostu rewelacyjnie.
Bosko to wygląda, co?
Pięknie. Dokupiłabym tu jeszcze jakieś takie beżowe poduszki.
No, fajnie by wyglądały, to prawda.
Ale to możemy dokupić tylko poszewkę. A która jest godzina?
Tak. Jest godzina siedemnasta, kochani moi.
To ja skoczę do tego, do Iska.
Jak się prezentuje?
Pięknie, kochanie.
Ten obraz, który, to zdjęcie, bo to jest zdjęcie w sumie, e, które macie do wygrania, będzie w czarnej ramie, więc e, wyślę wam od razu z ramą obraz i wszystko będzie ładnie zapakowane. Dostaniecie może jakiś do, ode mnie jeszcze dodatek, może jakąś karteczkę albo coś w tym stylu. Więc y, napiszcie komentarz, wybierzemy najlepszy i wyślemy do tej osoby. Słuchajcie, moja narzeczona właśnie poszła po dodatki do naszego nowego salonu, a ja was nie zostawiam z pustymi rękoma, ponieważ mam dla was e, kod zniżkowy, minus trzydzieści procent na plakaty, więc jeśli byście chcieli odmienić swój salon, kuchnię, łazienkę, e, pokój gościnny, to jak najbardziej możecie. Możecie również zamówić takie plakaty jak tutaj, albo na przykład palmy. I jeden plakat będzie do wygrania, czyli e, plakat różowy, różowo-błękitny. Jestem bardzo zadowolony. Pięknie salon wygląda. Również oddajemy e, obrazy, zdjęcia e, babci Ewy. One powędrują do niej. A tymczasem zbieram się i ogarniam ten tutaj rozgardiaż, ponieważ bardzo, bardzo duży bałagan <laughs> e, po, po tym montowaniu nowych obrazów, zdjęć. Jak zwał, tak zwał. A i oczywiście chciałem jeszcze wspomnieć, że na stronie macie również zdjęcia, e, natura, architektura. Macie tych zakładek bardzo dużo, więc do wyboru, do koloru e, znajdziecie coś na pewno dla siebie, więc serdecznie zapraszam was na stronę DESENIO. E, link będzie w opisie, więc tak, kodzik, link, no, wszystko jest. Dobra, zbieram tutaj ten bałagan. Ewa właśnie do mnie zadzwoniła i powiedziała, chodź e, z kamerą do garażu, <laughs> więc idę. Zobaczymy, co ona kupiła. Ja zamówiłem obrazy, e, które pięknie się komponują. Zobaczymy, czy Ewa równie dobrze trafi w gusta. <laughs> Ale Ewa ma bardzo dobry gust, więc miejmy nadzieję, że będzie ok. Fajnie tak sobie siebie nawzajem zaskakiwać. Bardzo się cieszę. Co tam nakupowałaś?
Zastanawiałam się, po pierwsze mam do ciebie pytanie, gdzie się otwiera nasz bagażnik, gdzie się otwiera wlew paliwa? Tu się bagażnik otwiera?
No masz tam, no, no miesza, no gdzież to jest?
Tu. Tu.
No do siebie.
A, to dłużej, dobra.
Mogłeś poczuć ten ryk silnika, żartowałam.
<laughs>
Słuchaj, a gdzie, gdzie jest paliwo?
Zobaczcie ile ten.
I po której stronie mamy...
<laughs> Zobaczcie ile ona nakupowała. Cały wór.
Po której stronie mamy paliwo?
Tutaj.
Po tamtej.
Zobacz.
W razie, wiesz, jak będę sama jechać.
Tutaj mamy, spójrz. Tutaj.
Ale ja nie lubię tankować. Nawet takiego sam... Nie, nawet tego samochodu nie lubię.
Widzisz? O. Tutaj możesz sobie zawsze postawić, widzisz? Shopping time.
Shopping, to... Uważaj! Yy...
Uwielbiam to, że bagażnik tutaj się zamyka tak. O, właśnie tak.
Kupiłam takie piękne fil...
Jezu, strasznie to wieje. No.
Kupiłam też z myślą o tobie takie piękne filiżaneczki do kawy.
No. Tak?
Bo bardzo ci się spodobają. Wiem o tym, że ci się spodobają, no.
Tak? Tak? Taka jesteś?
Mhm.
Dobra, trzymaj ten wór.
W ogóle Tesco, wiecie co? Tesco na Połczyńskiej już w ogóle nie ma, tam już nic nie ma. Jest taka goła przestrzeń.
Nic nie ma?
Dopiero widać, jaka jest ogromna przestrzeń tam.
Nic nie? Tam teraz będzie pewnie coś innego. Puścić moją narzeczoną do sklepu, ona wraca z takim worem.
Ale nie, ja nie kupiłam dużo. Kochane, ja dzisiaj i z rybą się bawi bawiliśmy. A w ogóle dzisiaj się... <laughs> Benkowi się dzisiaj coś stało i się wystraszył ryby, którą kocham, z tą rybą śpi czasami.
No.
I tak ganiałam się z nim z tą rybą i on tak nagle tak się najeżył i uciekł za kanapę. <laughs> Tak, wystraszyłeś się rybki? Pączuś mały.
Rybsona. Dobra.
Tak, nawet szpileczka przyszła do mnie.
Ja lecę, ja lecę montować. Montuję dla was film. Pokazuj, co tam nakupowałaś.
Po pierwsze, bo jakby kupiłam też taką tablicę, bo stwierdziłam, że ten nasz napis...
No. Ale fajne.
No piękna, co? Stwierdziłam, że ten nasz napis już woła o pomstę do nieba. No zobacz, jest taki cały zjechany i tutaj sobie to napiszemy.
Ale sztosik, no. To jest, kupiliśmy ten napis, kupiliśmy jeszcze właśnie w Pepco, jak mieszkaliśmy na Młynarskiej.
Dwa mieszkania temu.
Tak.
<laughs> Więc stwierdziłam, że... Bo zobacz, są puzzle, możesz tutaj wszystko napisać.
Piękne to jest. Wiem, zajebiście to wygląda.
Więc takie coś.
Ile to kosztowało, tak na przyszłość? Dla tych, co by chcieli coś takiego kupić?
Chyba trzydzieści złotych.
No to spoko.
Dalej.
Benji!
Idealnie. Zobacz.
Co tam? No, pięknie pasuje. Super.
Prawda? Bardzo mi się spodobały w ogóle te poduszki.
Mhm. Dobra.
Zamienimy te poduszki, żeby nie było tego renifera.
Dobra. <laughs> Jeszcze w renifera.
Wzięłam taki...
Da się.
Wzięłam jeszcze do tego wszystkiego taki kocyk.
Bardzo ładny.
W ogóle...
Zobaczcie, jaki grzeczny kot. Co tam, byku?
I zobacz, jakie piękne kupiłam filiżanki do kawy.
Ale piękne. Fajnie tak do ręki sobie tak się bierze.
No cudne. A muszę wam powiedzieć, że w Isku są takie promocje, że bardzo mało zapłaciłam za to wszystko, naprawdę.
Bardzo. Tam cały czas są promocje, mam wrażenie.
Kupiłam sporo rzeczy.
Jaki jest rachunek końcowy?
Chyba sto coś złotych. Naprawdę, jakoś bardzo, bardzo jakoś mało.
Bardzo ładnie to wygląda. Dobra.
Dobra.
Pięknie to kochanie skomponowałaś, powiem ci.
Piękne.
Coś niesamowitego.
Ten, ten kocyk mi się bardzo podoba.
Turn you to a dog like a Akita and expose to a cat like a cheetah. They smoke my partner like reefer. Dímelo porque oh no entiendo, mi gente must really need Jesus.
To by było na tyle. Mam nadzieję, że wam taki film się podobał. Dajcie znać, jak się sprawdziłem w roli dekoratora wnętrz. <laughs> Jak odmieniłem nasz salon. Mam nadzieję, że trochę was zainspirowałem do tego, aby coś zmienić w waszym mieszkaniu. Dziękuję wam bardzo za oglądanie tego filmu. Mam nadzieję, że się podobało jeszcze raz. Jeśli się podobało, zostawcie łapeczkę w górę. Jeśli się nie podobało, zostawcie łapeczkę w dół. Jeśli się podobało średnio, napisz, dlaczego podobało się średnio. Oczywiście zachęcam was do subskrypcji mojego kanału. Wpadajcie na mojego Instagrama, będzie mi niezmiernie miło. A i pamiętajcie o konkursie, piszcie komentarze. E, najlepszy komentarz wybiorę i wyślę do was ten piękny plakat. I pamiętajcie o kodzie youri, e, dzięki któremu macie minus trzydzieści procent na plakaty w DESENIO. Trzymajcie się, do zobaczenia. Salut, ciao!
Add it up.
Add it up.